Widzę, że nauki Vesemira nie poszły w las.
Wiedźmin może zapomnieć o jedzeniu, o piciu, nawet o oddychaniu. Ale nigdy, przenigdy nie może zapomnieć o swoim mieczu.
A, tak, powtarzał to bez przerwy. I nigdy mu się nie nudziło.
Co to było za stworzenie?
Co? Jakie stworzenie?
To, które zostawiło ci tę bliznę nad lewym okiem. Jest nowa, nie pamiętam jej.
A, to pamiątka po kuroliszku ze spali. A blizna? Cóż, kolejna do kolekcji, nie ma o czym mówić. Za to ta twoja to całkiem ładnie się zagoiła.
Awalach zrobił dla mnie specjalne maści. Ale to było zanim spadła na niego klątwa. Ciekawe, gdzie teraz jest.
Zdjęliśmy z niego klątwę, jest w Kaer Morhen i czeka na ciebie.
Żartujesz. Nie, nie żartowałbyś z czegoś takiego. Miły prezent po przebudzeniu.
Ufasz mu?
A Walachowi? Jeszcze nigdy mnie nie zawiódł.
Czemu właściwie Awalach ci pomaga? Wiedzący raczej nie przepadają za ludźmi.
Tu nie chodzi o mnie, tylko o moją moc. Zresztą, o co innego mogłoby chodzić? Awalach uczył mnie ją kontrolować i pilnował, żebym nie wpadła w ręce Eredina.
O co chodzi Eredinowi? Czego on od ciebie chce?
Tego co wszyscy. Mojej mocy. Jego światu grozi zagłada i Eredin wpadł na genialny pomysł, że najedzie nasz. Ale sam oczywiście nic nie wskóra, potrzebuje armii. Tyle, że przedostanie się tu razem z tysiącami innych N L przerasta możliwości jego nawigatorów.
Za to nie przerasta twoich.
Właśnie. A jeśli przy tym zginę, cóż, wliczy to w koszty.
Jak to się w ogóle stało, że zaczęłaś podróżować za Awalachem?
Odkąd zostawiłam ciebie i Yen na wyspie Jabłoni, Eredin i jego czerwoni jeźdźcy cały czas deptali mi po piętach. Uciekałam przez różne światy, aż raz prawie mnie dopadli. Wtedy kompletnie znikąd zjawił się Awalach. Odnalazł portal i przeniósł nas do świata, w którym Eredin nie mógł nas wytropić chyba z pół roku.
Co to był za świat, ten, w którym Eredin nie mógł was znaleźć?
Nie uwierzyłbyś, gdybym ci powiedziała.
Spróbuj.
Ludzie stamtąd mieli w głowach metal, a wojny prowadzili na odległość przy pomocy czegoś w rodzaju megaskopów. No i nikt nie jeździł konno, za to każdy miał mały statek powietrzny.
Ciri, nie zgrywaj się.
Mówiłam, że nie uwierzysz. Trzeba było tam zostać.
W takim razie po co wracałaś?
Myślałam, że dziki gon zgubił mój trop na dobre, że jest już bezpiecznie. Poza tym chciałam was odnaleźć. Ciebie i Yennefer.
Ty szukałaś nas, a my ciebie. Czasem wydawało mi się, że jestem o krok, a innym razem, że kręcę się w kółko.
Nie dziwię się. Często po prostu gnałam na oślep.
No to mi opowiedz, jak to było. Po kolei.
Jak tylko pojawiliśmy się na Ard Skellig, Eredin od razu nas namierzył. Jego jeźdźcy nas osaczyli. Myślałam, że to koniec. Ale okazało się, że Eredin ma inny plan. Wyciągnął filakterium i odkorkował je. Nagle wszystko spowiła mgła, a Avallac'h zaczął się dusić.
To wtedy Eredin rzucił klątwę, która zamieniła Avallac'ha w Umę?
Mhm. Wtedy. Nie chciał go zabijać, tylko upokorzyć. Ale Avallac'h nie poddał się bez walki. Rzucił zaklęcie, które spustoszyło szeregi żołnierzy Gonu.
I przy okazji połowę lasu na Ard Skellig.
Ale też dało nam czas na ucieczkę. Avallac'h otworzył portal, skoczyłam. Miał być tuż za mną, ale chyba przez tę klątwę coś poszło nie tak i nie zdążył. Tak czy siak umówiliśmy się, że gdyby coś poszło nie tak, spotkamy się w jego kryjówce, w Velen.
Ale nie udało wam się spotkać.
Nie. Przeszłam przez portal i zamiast do kryjówki Avallac'ha wpadłam w sam środek krzywuchowych moczarów. Ledwie uciekłam od wiedźm. A potem był baron. Wiesz, że wziął mnie na polowanie? I ubiłam dzika mieczem.
Słyszałem.
W sumie to był przypadek. Tego dnia w ogóle nie chciało mi się jechać na to polowanie, ale głupio mi było odmówić. Nie wzięłam żadnej sensownej broni, bo nie miałam zamiaru jej używać. Chodziłam tylko po lesie i oddychałam świeżym powietrzem. Aż nagle usłyszałam dziwny dźwięk.
Dzik cię zaatakował.
Mhm. Był wielki jak tur i szarżował prosto na mnie. A ja miałam tylko miecz. Musiałam sobie jakoś radzić.
I świetnie ci poszło. Ludzie barona do dziś to wspominają.
To byli prości żołnierze, ale dobrze się z nimi dogadywałam. Szkoda, że musiałam stamtąd uciekać. Ale nie chciałam im ściągać na głowę dzikiego gonu. Poza tym wiedziałam, że klątwa postępuje. Więc zamiast szukać Awalacha, postanowiłam znaleźć ciebie i Yen.
To jak to się stało, że trafiłaś do juniora?
Nie mogłam was znaleźć, a potrzebowałam kogoś, kto byłby w stanie naprawić filakterium. Zwykli rzemieślnicy nie wchodzili w grę. To musiał być ktoś, kto włada silną magią. Jaskier wziął sobie za punkt honoru, żeby mi pomóc. Zorganizował spotkanie z jakimś czarodziejem, ale okazało się, że to pułapka Straży Świątynnej.
Nic mi o tym nie mówił.
Pewnie nie chciał cię denerwować. Potem się dowiedzieliśmy, że straż regularnie urządzała takie prowokacje, żeby złapać kolaborujących z czarodziejami. Stało się oczywiste, że musimy znaleźć inny sposób. Wtedy Jaskier powiedział, że jest w Novigradzie człowiek, który może więcej niż inni. I na pewno ma dojście do kogoś, kto może naprawić filakterium.
Skurwiel junior.
Mhm. Czułam, że to nie jest najlepszy pomysł, ale byłam zdesperowana. Nie miałam wyboru.
Przeczucie cię nie zawiodło. Skurwiel to nie był najlepszy materiał na wspólnika.
Ten cholerny prostak ubzdurał sobie, że go oszukaliśmy i porwał Dudu.
A wy go odbiliście i uciekliście na Wyspę Świątynną. Świetny pomysł.
Nie było czasu się zastanawiać, po prostu wialiśmy przed siebie. Nawet się nie zorientowałam, kiedy strażnicy zapędzili mnie w kozi róg. Wiedziałam, że muszę zniknąć. Natychmiast.
I wtedy przeniosłaś się na Skellige.
Wybrzeże Hindarsfjall to było pierwsze przyjemne miejsce, jakie mi przyszło do głowy. Kiedyś pływałam tam z Hjalmarem.
Czyli to w zasadzie był przypadek, że tam wylądowałaś. Myślałem, że się tam umówiliście z Awalachem.
Nie, on po prostu poczuł, że użyłam mocy. Na takiej samej zasadzie Eredin potrafi wyczuwać, gdzie jestem. Zresztą właśnie dlatego niedługo potem pojawił się tam ze swoimi jeźdźcami. I znowu wszystko potoczyło się szybko. Lofoten, atak gonu, ucieczka. Następne, co pamiętam, to sny. Tylko sny.
Co ci się śniło? Bo ja miałem ostatnio same koszmary.
Ja w większości też. W jednym czaił się na ciebie stwór, który wyrósł z martwego dziecka. To było okropne. Ale były też miłe rzeczy. Na przykład siedzieliśmy przy ognisku i piliśmy dobre wino, a wszędzie wokół ludzie tańczyli i śmiali się.
To podoba mi się znacznie bardziej.
Mnie też, ale i tak zawsze wszystko kończyło się w jakiejś wieży. O czym bym nie śniła, w końcu zawsze i tak wchodziłam do wieży.
Znasz tę wieżę? Wiesz, gdzie jest?
Nie wiem, wydaje mi się, że nie, ale z drugiej strony było w niej coś znajomego i przerażającego. Była surowa i martwa, ale jednocześnie czułam, że muszę wejść do środka.
Udało ci się?
Nie, zawsze kończyło się na poszukiwaniu wejścia. A ostatnim razem, zamiast wieży, zobaczyłam twój siwy łeb. Gdyby nie ta blizna nad okiem, myślałabym, że to dalej sen.
Ja się bałem, że nie żyjesz. Spotkałem tu kilku krasnoludów, którzy próbowali cię obudzić. Mówili, że jesteś lodowata i nie oddychasz.
A jednak przyszedłeś.
Kto by tam słuchał krasnoludów? A propos, pewnie już się niecierpliwią. Zbierajmy się. Na brzegu czeka łódka, a potem musimy dotrzeć do Kaer Morhen. Konno.
Racja. Lepiej podróżować w konwencjonalny sposób. Chociaż przez portal byłoby szybciej.
To w mgnieniu oka ściągnie Eredina. Wolę nie ryzykować. Poza tym nie cierpię portali.